Czy kiedykolwiek wlałeś w czyjeś życie każdą kroplę swojego współczucia, by potem poczuć się zupełnie pusty? Dzieje się tak, ponieważ nie każdy krzyk o pomoc to prawdziwa prośba o uzdrowienie. Niektóre dusze przyciąga twoje światło jak ćmy do płomienia, by potem oparzyć się tym ciepłem, które je podtrzymuje. Urodziłeś się z boskim powołaniem, nieść nadzieję tam, gdzie panuje mrok, rozświetlać miejsca zdesperowane, oddawać się bez reszty i ofiarnie. Jednak nawet najjaśniejszy pochodnia może zgasnąć, jeśli jej płomień zostanie niewłaściwie wykorzystany. Wyobraź sobie swój duch jako święty naczynie, wypełnione życiodajną wodą. Kiedy wlewasz ją w serca pragnące prawdziwego odnowienia, doliny rozkwitają zielenią, a strumienie łaski płyną wartko. Gdy jednak wlewasz wodę do popękanych cystern, rozlewa się ona po jałowej ziemi. Ty odchodzisz wysuszony, podczas gdy cysterna pozostaje sucha, a jej właściciel nawet tego nie zauważa. Nie ma wyższego przywileju niż być rękami i sercem Boga w świecie umierającym z braku miłosierdzia. Odczuwasz radość na myśl o każdym wyzwolonym człowieku, o każdym cieniu odpędzonym przez modlitwę, o łzach ulgi tych, którzy kiedyś byli złamani. Lecz gdy ta sama radość staje się twoją walutą, a każda transakcja pozostawia cię z pustym portfelem, coś poszło niewiarygodnie źle. Bo nie po to Bóg cię stworzył, abyś miał być wykończony, pomniejszony, pokonany. On sam przez Pismo Święte mówi nam, że niektóre serca nie przyjmą Jego uzdrowienia, chcą jedynie wyssać moc powierzoną tobie. Twoje współczucie, twoja boska waluta jest skończone, a jej mądre zarządzanie wymaga czegoś więcej niż dobrych intencji. Domaga się duchowego rozeznania i odwagi, by powiedzieć nie w chwili, gdy stawką jest twoja własna istota. To nie nawoływanie do zatwardzenia serca, lecz do jego ochrony, do respektowania świętego celu daru, którym dzielisz się jedynie z tymi, których dusze rezonują z Bożą melodią uzdrowienia, a nie z tymi, którzy woleliby tańczyć w echo własnej rozpaczy. Zatrzymaj się teraz na moment i poczuj, jak unosi się i opada twoja klatka piersiowa. To wdech w twoich płucach jest darem, a życie płynące w twoich żyłach dowodem, że zostałeś wybrany do czegoś więcej niż tylko wykonywania obowiązków. Jeżeli dziś czułeś się wykorzystany, niedoceniony czy wyczerpany niekończącymi się żądaniami innych, wiedz, że nie jesteś sam i wcale nie jesteś uszkodzony. Po prostu nie dostrzegłeś kluczowej prawdy. Bóg nie wezwał cię do ocalenia każdego zagubionego baranka, lecz do pasterzowania tym, którzy podążają Jego ścieżką. A czasami największym miłosierdziem, jakie możesz okazać, jest pozwolić komuś stawić czoła własnym rozdrożom, aby wreszcie sięgnął po dłoń, którą Bóg mu wyciąga. Może zastanawiasz się, jak rozróżnić serce gotowe do uzdrowienia od tego, które pragnie jedynie więzić cię w swojej potrzebie? Odpowiedź kryje się w postawie duszy. Ta otwarta na przemianę wyciąga rękę w pokorze, gotowa do trudnej pracy nad sobą. Przyjmuje odpowiedzialność, akceptuje zdrowe granice, mówi o nadziei i działaniu w tym samym oddechu.
Tamta powraca nieustannie do destrukcyjnych wzorców, obiecuje poprawę z nowymi łzami, a zaraz potem wpada w tę samą pułapkę, podczas gdy ty wciąż podajesz linę. Słuchaj nie tylko słów, które wypowiadają, lecz także owoców, jakie przynoszą. Prawdziwe nawrócenie rodzi nowe życie. Powierzchowne wyrzuty sumienia nie siewają nawet ziarenka. Twoim powołaniem jest podlewać ziemię, którą Bóg przygotował, pielęgnować delikatne pędy wiary. Nie zaklejać wiecznie tej samej rany, która nigdy się nie goi. Wyobraź sobie teraz ogród o świcie, gdzie każdy pąk jest gotów rozkwitnąć, a każdy listek łapie pierwsze promienie słońca. Początkiem nowego dnia tchnie dreszczem możliwości. Ten ogród to twoje życie i twoje posługiwanie. Żyzna gleba spragniona boskiego deszczu. Nie pozwól, by kamieniste fragmenty i trujące chwasty pochłonęły wodę, która ma dawać życie kwiatom. Współczucie ma na celu wyzwalać życie, nie podtrzymywać rozkład. Jesteś Bożym zarządcą, powiernikiem Jego najcenniejszych zasobów, łaski, miłosierdzia, siły. Strzeż ich z pasją, rozdzielaj mądrze i obserwuj, jak w tych, którzy są gotowi, dokonują się prawdziwe cuda. Zastanów się przez chwilę, kto w twoim życiu wraca do tej samej rany mimo twoich najszczerszych starań. Kto ciąży na twoim duchu jak kamień, zamiast wznosić się z tobą skrzydłami nadziei. To właśnie tych dusz ten przekaz wzywa, byś je uwolnił, nie w osądzie, lecz w miłości, która ufa, że Bóg uczyni swoje doskonałe sprawiedliwość i wybawienie. Bo czasem najbardziej kochającym czynem jest zrobić krok w tył, pozwolić, by naturalne konsekwencje paść i pozwolić, by boskie ognie oczyszczenia dokonały tego, co tylko On może. Jeśli twój duch szepcze, tak, to rezonuje we mnie, wpisz siedemset siedemdziesiąt siedem poniżej, aby przyjąć Bożą tarczę nad swoją energią. To miejsce istnieje, by budzić wybranych, przypominać, że służba boska wymaga boskiej mądrości i wyposażać cię w narzędzia, które pomogą unikać pułapek na drogach wiernego dawania. Pamiętaj, twoje powołanie nie mierzy się liczbą odpowiedzi na prośby, lecz głębokością przemiany, którą pomagasz zaszczepić. Gdy twoje serce pozostaje w zgodzie z Bożym celem, każdy akt miłosierdzia staje się ziarno życia wiecznego. I właśnie w ten sposób, umiłowany, służysz prawdziwie Królestwu, zachowując własny płomień nieugaszony. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto zawsze zdaje się być w samym centrum załamania, a każde kolejne załamanie odgrywa się według tego samego scenariusza? Nie ma tam ani krzty odpowiedzialności, jedynie potopu oskarżeń wylanych prosto na twoje współczujące serce. Przybywasz gotów pomóc, podzielić się mądrością lub po prostu wysłuchać, a nim się obejrzysz, utknąłeś w wirze ich dramatu. Każda porażka to wina kogoś innego, szefa, partnera, wszechświata, nigdy ich własnych decyzji. Zręcznie przepisywani rzeczywistość tak, że zaczynasz wątpić we własny osąd, kwestionując, czy to ty popełniasz błąd.
Ich łzy pojawiają się w przewidywalnych wzorcach, wypowiedziane w idealnym momencie przeprosiny, obietnica zmiany, oczy pełne smutku, by po kilku tygodniach wrócić do tych samych destrukcyjnych zachowań. Pomaganie im raz bywa aktem łaski, pomaganie im po raz drugi zaczyna być grzechem wobec własnej duszy. W chwili, gdy postawisz granice i odmówisz, przekształcają twoje miłosierdzie w dowód na twoje zimne serce. Będą szeptać, że cię nie obchodzi, że ich porzuciłeś, że bez ciebie z pewnością się rozpadną. A jeśli choć raz zawahasz się i ulegniesz tylko tym razem, znajdziesz się znów przykutym do chaosu kogoś innego, a twoje marzenia uduszone pod ciężarem ich nieustającego kryzysu. List do Galatów przypomina nam, że Chrystus wyzwolił nas ku wolności, a jednak za każdym razem, gdy dźwigasz ich emocjonalne ciężary, dobijasz kolejną deskę do trumny własnego uwolnienia. Wyobraź swoje serce jako naczynie, misternie wykonany kielich przeznaczony do wylewania radości, pokoju i miłości. Gdy podajesz go manipulatorowi emocjonalnemu, skręca je, aż staje się puste, po czym odrzuca, by sięgnąć po nie dopiero przy kolejnej katastrofie. Odsuwasz się, czując się wyczerpany, wypalony, jak drzewo pozbawione liści. Prawdziwy towarzysz wzrostu stoi obok ciebie, dzieląc ciężary, a nie przerzucając je na ciebie. Bierze odpowiedzialność za swoje błędy, akceptuje granice, dziękuje za wsparcie, ale toczy własne bitwy. Ci, którzy pragną kontroli, nie chcą twoich rad, chcą twojego poddaństwa. I w imię pomocy będą przekształcać twoją empatię w kajdany, coraz mocniej spętujące cię w niekończącym się dramacie. Spójrz teraz w głąb siebie. Poczuj napięcie unoszące twoje ramiona, ucisk w klatce piersiowej, sposób, w jaki łapie cię oddech, gdy przypominasz sobie ostatnie spotkanie, po którym krzyczałeś w milczeniu o spokój. To napięcie to migająca czerwona lampka ostrzegawcza, niebezpieczeństwo przed tobą. Urodziłeś się, by podnosić na duchu, wyzwalać, być rękami i nogami Bożej łaski, ale nie po to, by zostać uwięzionym w czyjejś niezamkniętej historii. Twoja wolność jest święta. Jeśli pozwolisz, by czyjś chaos okupował twoje myśli, rezygnujesz ze swojego powołania. Odejdź w miłości, nie w poczuciu winy. Uwolnij ich, by stanęli wobec własnych rozdroży. Pozwól, by Boża sprawiedliwość działała w ich życiu tak, jak tylko On potrafi, oswobodzona od twoich niekończących się przeprosin czy misji ratunkowych. Jest jeszcze inne, ciche zagrożenie. Dusza, której serce gnije z zazdrości. Pożywiają się twoimi sukcesami jak cień pożerający światło, ukrywając się za uśmiechem, który nigdy nie sięga oczu. Siedzą obok ciebie na uroczystościach, podają płytkie gratulacje, po czym wycofują się, by szeptać wątpliwości tym, którzy chcą ich słuchać. Każde twoje awansowanie, każda twoja łaska staje się dla nich osobistym afrontem, dowodem na to, że wyrósł zbyt wysoko, że twoja łaska rzuca cień na ich własne braki. Gdy wyciągniesz do nich rękę, by ich wspomóc, odepchną cię, jakby twoja dobroć była zniewagą. Za uprzejmymi gratulacjami kryją się sztylety przebrane za troskę. Jesteś pewien, że podołasz?
To chyba za dużo jak na ciebie. A co jeśli upadniesz? Księga Rodzaju opowiada, jak Kain, widząc przyjęcie ofiary brata, pozwolił zazdrości skrzywić swoją duszę do tego stopnia, że popełnił pierwsze morderstwo. Zazdrość nie jest niewinnym pragnieniem. To broń, naostrzona w milczeniu. Dzieląc się swoim światłem z zazdrosną duszą, podajesz jej ostrze, którym obróci się przeciwko tobie. Nie szukają wzrostu, a jedynie dowodu, że ty nie jesteś wyjątkowy. Ich potrzeby to test. Jeśli pomożesz, staje się to długiem. Jeśli odmówisz, stajesz się wrogiem. W obu przypadkach oni wygrywają. Jak więc poznać, jakie serce skrywa się za maską przyjaźni? Obserwuj owoce waszych relacji. Czy ktoś cieszy się z twoich zwycięstw z prawdziwą radością, czy oddala się, oczy zalśnione skrywaną goryczą? Czy oferuje wsparcie i zachętę, czy natychmiast przechodzi do wskazywania pułapek i zagrożeń? Prawdziwi przyjaciele radują się z twojego powodzenia, wspierają twoje marzenia i budują podesty dla twoich talentów. Zazdrośni rozsieją wątpliwości i niezgodę, licząc na to, że potkniesz się w swoim własnym bagnie urazy. Gdy wyczujesz tę podskórną chęć ingerencji, niezależnie od słodkich słów, wycofaj się z życzliwością. Błogosław ich, módl się za nich, ale strzeż swego namaszczenia. Twoja droga nie polega na tym, by podpierać serce, które nienawidzi swego odbicia w twoich sukcesach. Niech twoje zwycięstwo świadczy o Bożej wierności, a prawdziwi towarzysze pójdą z tobą, ramię w ramię, wolni od cienia zazdrości. Pewne jest, że wypełnia cię głębokie zmęczenie, które osiada w kościach, gdy wylewasz swój czas, mądrość i miłość, a otrzymujesz w zamian poczucie, że wszystko ci się należy, a nie wdzięczność. Trzykrotnie otwierałeś dłonie, ofiarowałeś zasoby, modlitwy, słowa zachęty, a oni wciąż zachowują się, jakby każdy dar, który składasz, był ich prawnym prawem. Może zauważyłeś, jak twoje dziękuję gaśnie, zanim jeszcze drzwi za tobą się zamkną, jak blask oczu przygasa w momencie, gdy przyjmują to, co podarowałeś tak hojnie. List do Rzymian przypomina, że choć znali Boga, nie oddawali Mu chwały ani nie dziękowali Mu. Niewdzięczność nie jest błahym przewinieniem, lecz duchowym niedostatkiem, który odcina duszę od Bożej łaski. Kiedy inwestujesz swoje serce w kogoś, kto twoją dobroć traktuje jak punkt wyjścia, zaczynasz podważać własną wartość. Wkrada się zwątpienie. Może to wciąż za mało. I to, co kiedyś było pięknym aktem służby, staje się miażdżącym obowiązkiem. Pamiętaj jednak, wdzięczność to próg, święte przejście, przez które płyną prawdziwe błogosławieństwa. Gdy ktoś nie potrafi nawet zatrzymać się na słowie dziękuję, nie jest jeszcze gotowy na kolejną miarę łaski, którą nosisz w sobie. Twoja hojność powinna podlewać żyzną glebę, nie napełniać bezdennych otchłani. Twoje współczucie ma wyżywić wzrost, nie podtrzymywać bezpodstawnych żądań. Wyznacz granice w imię szacunku dla samego siebie, nie w osądzie, lecz w uznaniu wartości darów, które dałeś.
W ten sposób okazujesz cześć Bogu, który powierzył ci każde błogosławieństwo i chronisz własne serce, by nie stygło w chłodzie żalu. Są także ci, których głód wykracza poza potrzeby ciała czy umysłu. Pragną twojego wewnętrznego spokoju, twojej równowagi, twojej istoty. Wyczuwasz to od pierwszej chwili, gdy przekraczasz ich próg. Subtelne szarpnięcie ducha, cichy wyciek, którego nie potrafisz wyjaśnić. Dzwonią nie po to, by się z tobą połączyć, ale by wyssać stabilność, którą tak pieczołowicie pielęgnujesz. Ich życie orbituje wokół dramatu. Każda rozmowa napędza kolejną katastrofę. A ty, z rezerwuarem ukojenia, stajesz się ich mimowolnym ratunkiem. Potem wychodzisz stamtąd wypruty z energii, jakby ktoś wypompował z ciebie esencję, zostawiając jedynie echo osoby, którą przyszedłeś być. Księga Przysłów przestrzega, byś strzegł swego serca ponad wszystko, bo z niego wypływają źródła życia. A kiedy wampirzy wysysacze energii przyczepią się do ciebie, te źródła wysychają, a życiodajna misja zaczyna chwiać się w obliczu pustki. Ustąp krok w tył. To nie okrucieństwo, lecz duch act of self-preservation. Wyobraź sobie serce jako skarbnicę najcenniejszych klejnotów, wiary, pokoju i miłości. Jeśli otworzysz je bez opamiętania każdemu przechodniowi, wkrótce nie zostanie nic poza pustą wyściółką. Dyscernuj więc, kto przychodzi czerpać życie, a kto tylko wysysa je do dna. Chroń swoją świętą przestrzeń, ustawiając delikatne granice. Skracaj rozmowy, ograniczaj wizyty, pilnuj czasu na cichą refleksję. Przypomnij sobie, że odpoczynek to nie luksus, lecz nakaz z góry, a kiedy mu ulegasz, odnawiasz własne naczynie, by znów móc wylewać życie innym. Niech ci, którzy pragną twojego pokoju, nauczą się czerpać z żywej wody, która nigdy nie wysycha, zamiast wysysać zapasy, które Bóg umieścił w tobie. Ostatecznie ochrona twojej energii nie jest egoizmem. Jest kluczowym elementem wypełnienia boskiego celu, do którego zostałeś powołany. Ci, którzy klaszczą najgłośniej, gdy potykasz się na drodze życia, ich głosy pełne fałszywego współczucia niosą się w eterze twojego upadku, by zamilknąć w chwili, gdy znów zaczynasz się podnosić. Pojawiają się z uśmiechami i poklepywaniami po ramieniu, gdy przynosisz wieści o porażce, lecz gdy dzielisz się triumfem, w ich oczach migocze coś niewypowiedzianego. Gorycz, zazdrość, wyrachowanie. Myślisz, że znalazłeś sojusznika, kogoś, kto będzie cię dopingować tylko po to, by odkryć, że każdy komplement przychodził z niewidzialnymi pętelkami. Oferują pomoc, lecz pod warunkiem, że pozostaniesz poniżej ich autorytetu. W chwili, gdy twoje światło przyćmi ich własne, ręka, która jeszcze przed chwilą wyciągała się do ciebie, cofa się. Przypomnij sobie zdradę w chwili największej bliskości.
Jak uścisk przyjaciela skrywał ukryty nóż. Jak ten pocałunek, który przypieczętował los zaufania, tak i fałszywego wsparcia, pochwała staje się Judaszowym pocałunkiem. Mówią o lojalności, lecz ich wierność związana jest z twoimi porażkami, nie z rozwojem. Za każdym daj mi znać, czym mogę służyć, kryje się rachunek w ich myślach, kredyty i debety zapisywane przy każdej twojej zgodzie lub odmowie. Odrzucisz zbyt wiele razy, a stajesz się wrogiem, przyjmiesz zbyt wiele, zostaniesz zadłużony na zawsze. W tej grze manipulacji tracisz kawałek własnej wolności przy każdej przysłudze, której zażarcie domagają się od ciebie. A gdy już myślisz, że zdjąłeś maskę, dowiadujesz się, że za plecami szeptają innym wątpliwości, wypaczają twoje słowa, przekształcają historię pod własne narracyjne potrzeby. Słowo Boże wzywa cię do rozeznawania, do badania każdego ducha i oceny każdego motywu. Prawdziwa przyjaźń raduje się z twoich zwycięstw i trwa nieugięcie zarówno w czasach prosperity, jak i w dołku. Autentyczne serce będzie wspierać twoje marzenia, dodawać otuchy bez cienia zazdrości, oferować wsparcie bez oczekiwania na rewanż. Gdy wyczujesz tę podskórną niemoc, chłód skrywający się za ciepłymi słowami, pobłogosław ich i pozwól odejść. Twoje przeznaczenie nie polega na podtrzymywaniu duszy, która nie potrafi się radować twoim blaskiem. Idź dalej w pokoju, ufając, że Bóg widzi serce ukryte pod fasadą, a prawdziwi towarzysze pojawią się we właściwym czasie, by dzielić z tobą siłę i radość bez żadnych zastrzeżeń. Są też tacy, których obecność przynosi niepokojący ciężar, których sama istota zdaje się sprzeciwiać każdej nutcie harmonii, jaką próbujesz zaśpiewać. Przybywają okryci ranami, lecz niosą mrok wykraczający poza zwykły ludzki ból. Czujesz to w głębi siebie, delikatny alarm, jakby twój duch odwracał się od ich obecności. Oni nie są tylko zranieni, są wojownikami przeciwnego królestwa, z rozpaczą jako bronią, usiłując wciągnąć cię w tę samą pustkę. Każda rozmowa staje się polem bitwy, każde spotkanie atakiem na twój pokój. Ofiarujesz im modlitwę, współczucie, radę, a jedyne co zyskujesz, to pogłębienie ich cierpienia. Ich oczy błyszczą nie wdzięcznością, lecz głodnym żądaniem, jakby znaleźli pożywienie w twojej wierze. Pismo przypomina, że nasza walka nie toczy się z ciałem czy krwią, lecz z księstwami i mocami, które błądzą, szukając kogo pożreć. Gdy wyciągasz dłoń, by przyciągnąć ich ku światłu, cofają się gwałtownie, przyciągając cię ku własnej ciemności. Wtedy zdajesz sobie sprawę, że nie pragną wybawienia, lecz podboju. Jeśli nalegasz, stajesz się uwikłany w duchową wojnę, której nie zwyciężysz własną siłą. Twoje współczucie, niegdyś kojący balsam, zmienia się w narzędzie karmiące ich żądzę zniszczenia.
To nie pretekst, by zatwardzić serce, lecz wezwanie do ostrzenia rozeznania. Chroń namaszczenie na swoim życiu jak najcenniejszy klejnot. Strzeż serca ponad wszystko, bo z niego wypływają źródła życia. Gdy spotkasz takiego ducha, nie wdawaj się w długotrwałe uwikłanie. Stań mocno w modlitwie, wzniesiaj duchowe granice i powierz ich los temu, który widzi każdy ukryty motyw. Uwolnij ich w jego ręce i krocz naprzód z pewnością, że prawdziwa wolność płynie z boskiej władzy, nie z twoich dobrze pojętych wysiłków. Czy znasz tych, którzy wstają, kiedy się potkniesz, klaszcząc tak głośno, że echo niesie się po całym pomieszczeniu, by zniknąć w cieniu, gdy tylko zaczynasz wzlatywać? Pochylają się z pełnym współczucia spojrzeniem, gdy przynosisz wieści o porażce, oferując pomocną dłoń, która wydaje się ciepła i szczera, lecz w chwili, gdy losy ci się odmieniają, ta sama dłoń cofa się, jakby twoje zwycięstwo stanowiło zdradę. Ich pochwały zawsze przychodzą z niewidzialną metką cenową. Każdy komplement jest dokładnie ważony w księdze twoich zobowiązań. Daj znać, jeśli mogę jakoś pomóc, mówią, a tak naprawdę mają na myśli: chcę, żebyś się do mnie zwracał tylko wtedy, gdy upadasz, a nie gdy szybujesz wysoko. Pod lśniącą powłoką przyjaźni kryje się serce, które śledzi każdy twój wzlot, by wykorzystać twój upadek. Szeptem sieją wątpliwości w uszach wspólnych znajomych, przeinaczają twoje triumfy w przestrogę. Uważaj, bo duma kroczy przed upadkiem, mówią, choć to oni sami utorowali drogę do twego upadku. A gdy w końcu wyczujesz chłód skrywanej za słowami wsparcia kalkulacji i skonfrontujesz ich z tym, spotkasz się z oburzeniem. Chciałem tylko pomóc ci zachować pokorę. Protestują, jak gdyby twoja wdzięczność za wymuszone porażki była prawdziwą próbą twojego charakteru. Prawdziwi sprzymierzeńcy wynoszą cię wyżej, nie przykuwają do ziemi. Cieszą się twoimi zwycięstwami z taką samą pasją, z jaką pocieszają cię w chwilach porażki. Ich serca są otwarte, ich dłonie wyciągnięte bez oczekiwania rewanżu. W takich relacjach panuje wolność. Wolność wzrostu, marzeń, wznoszenia się bez ograniczeń. Kiedy oddajesz swoje dary na rzecz owocnych spraw, wypełniasz boski mandat. Gdy jednak wlewasz serce w relacje, które zrodzą tylko gorycz, wysuszasz źródło swojego powołania. Wybieraj więc mądrze, komu podajesz mikrofon swojego życia. Błogosław fałszywych przyjaciół, wybacz ich zaślepienie, ale kieruj się ku tym, którzy śpiewają Twoje imię w prawdziwej harmonii i stoją niezachwiani w każdej porze Twojej historii. Są też tacy, których porozrywane dusze kryją mrok znacznie głębszy niż zwykłe ludzkie zranienie. Czujesz to od chwili, gdy przekraczają próg Twojego serca. Chłód, który szepcze o siłach niewidzialnych, ciężar, który przygasa iskrę Twojej duszy. Ich rozgoryczenie przedstawiają jako niewinność, opowieść o ranach i zdradach, a ty, z pełnym współczucia sercem, pochylasz się, by poskładać to, co wydaje się rozbite. Lecz gdy wypowiadasz modlitwę za modlitwą, radę za radą, ich ból tylko się pogłębia, aż wreszcie uświadamiasz sobie, że nie poszukują uzdrowienia, lecz podboju.
Twoja wiara staje się polem bitwy, twoja dobroć bronią, którą władają przeciwko tobie, aż twoja pewność siebie roztrzaska się jak szkło. Pismo mówi, że nasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, lecz przeciw państwom i zwierzchnościom szatańskim. Kiedy wyciągasz dłoń, by przyciągnąć ich ku światłu, ciągną cię nieubłaganie w bagno duchowej wojny, której nie przegrasz siłą ludzkiego współczucia. Opieraj się pokusie walki na własną rękę, stań mocno w władzy nadanej ci przez tego, którego imię przewyższa wszystkie imiona. Głoś prawdę o swojej tożsamości w Chrystusie, wyznacz granice, których ciemność nie może przekroczyć i powierz te cieniste dusze temu, który ujawnia wszelkie ukryte knowania. Strzeż namaszczenia na swoim życiu jak najcenniejszego klejnotu. Jego utrata kosztowałaby cię zbyt wiele. I pamiętaj, odmawiając angażowania się w siły ciemności, nie stajesz się okrutny, lecz mądry. Chroniąc swoje serce, pielęgnujesz płomień, który rozpalił w tobie Bóg, zapewniając, że twoje światło będzie świecić, niepowstrzymane, nieugaszone, niepokonane.